Gdzieś chodzę, gdzieś biegam, choć nie wiem, gdzie jestem. Dziś błądzę na drogach i gubię się w słowach. Znów towar się budzi, bo leczy, bym zasnął. Co ja bym dziś zrobił, gdybym cię nie stracił? Przebieram te myśli, bo wszyscy gdzieś znikli. Samotność zadziała, dziś zasnę do rana i przejdzie ta fala, nie zaśpiewam nana, bo łudzę się wprawdzie, że zniknie ta plama. Zabolała rana, bo blizna została. Tak siedzi to w głowie, jak serce łamała. I straciłem brata, przejebana strata. Wciąż liczę na ciebie, persona non grata. Uciekają lata jak cukrowa wata, nie liczy się kasa i różowa bajka. Chcę trzymać wciąż majka, budzicie co ranka i oby tak dalej łączyła mnie kartka. Co jest z nami dzisiaj, nie wie nikt. Cisza w mojej głowie dobrze brzmi.
Dobrze brzmi.
Wyrzuć co najgorsze w tobie tkwi.
W tobie tkwi.
Teraz zapomnij, co robią źli.
Robią źli.
Co jest z nami dzisiaj, nie wie nikt.
Nie wie nikt.
Cisza w mojej głowie dobrze brzmi.
Dobrze brzmi.
Wyrzuć co najgorsze w tobie tkwi.
W tobie tkwi.
Teraz zapomnij, co robią źli.
Robią źli.
Nieważne, czy będzie gdzieś kiedyś coś było, bo to mnie dotkliwie znów kurwa zniszczyło. Nie podam dziś ręki, nie powiem ci dzięki. Sprzedała gdzieś duszę, zerwała przysięgi. Ogarniają lęki, gdzie dają tabletki. Wrażliwość zaczyna odwiedzać apteki. I brakuje chęci znów stać się kimś lepszym. Tak srogie uczucie jak kanał tych leszczy. To dziwne, jak kanion wylewa się z ramion i sam roztargniony naprzeciw batalion. Biorę to na siebie przez szpetne spojrzenie. To daje mi siłę, by złapać promienie. Ten sen jak marzenie, to co ma znaczenie. Prawdziwe myślenie przebija natchnienie. Ja lecę w oddali, do dziś mnie to bawi, gdy słyszysz te brednie do tych, co się śmiali. Co jest z nami dzisiaj, nie wie nikt.
Nie wie nikt.
Cisza w mojej głowie dobrze brzmi.
Dobrze brzmi.
Wyrzuć co najgorsze w tobie tkwi.
W tobie tkwi.
Teraz zapomnij, co robią źli.
Robią źli.
Co jest z nami dzisiaj, nie wie nikt.
Nie wie nikt.
Cisza w mojej głowie dobrze brzmi.
Dobrze brzmi.
Wyrzuć co najgorsze w tobie tkwi.
W tobie tkwi.
Teraz zapomnij, co robią źli.
Robią źli.